Wingly, nie mogę uwierzyć, że wreszcie jesteśmy na Królewskiej Wyspie. To jak spełnienie marzeń.
Jest cudownie!
Rose i Whisk, udało nam się! Nasza pierwsza zaczarowana ceremonia. Zaraz powinny tu dotrzeć Piola i Brystal, które wszystko nam wytłumaczą.
Wszystko wytłumaczą?
W zeszłym roku odbyła się ich królewska zaczarowana ceremonia i teraz są jak celebrytki.
Nie mogę się doczekać!
Ja też. A ty, Steam? Też się niecierpliwisz?
O, Sunrise, już tu są! Wow, ale piękne!
Drogie panie, witamy na Królewskiej Wyspie. <laughs> Ja mam na imię Piola, a to jest mój pupil Kucyk Petit.
A ja jestem Brystal, a to moi pupile, króliczki Spring, Scramble i Poise. Zaraz. Poise? Poise!
Drogie panie, przybyłyście z daleka i z bliska, lądem lub niebem do naszego latającego królestwa, aby otrzymać swoje czary od jej królewskiej wysokości, królowej Dawiany.
Nasza królowa poprosiła, żebyśmy dowiedziały się czegoś o was, zanim rozpocznie się ceremonia. Zacznijmy więc od... Zacznijmy od Poliny.
Gotowa do prezentacji. A skoro mowa o prezentach, ciekawostka, uwielbiam prezenty i tęczę i wszystko, co się świeci.
A co ze mną?
Tak, mój Pegas Wingly też je uwielbia.
Bardzo miło mi was poznać. Mam na imię Diana i niezmiernie się cieszę, że tu jestem. I bardzo lubię ciasteczka i brokat, co się dobrze składa, bo moje smoki jeszcze nie do końca go opanowały.
Dziękuję, Diano. A ty musisz być <laughs> naszą Fallon.
Miło was poznać, królewskie wyspiarki. Nazywam się Lady Fallon. A to mój dystyngowany pupil Phoenix Sunrise. Uwielbiamy klejnoty we wszystkich kształtach i rozmiarach i kochamy wszystko, co królewskie. Razem z Sunrise'em jesteśmy zaszczyceni, mogąc poznać was osobiście.
Witam!
Przygotowaliśmy dla was wesołą piosenkę.
Mi, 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 mi.
Dziękujemy, Fallon.
Naprawdę nie musieliście.
Chwileczkę, chyba kogoś nam tu brakuje.
Już jestem, już jestem, już jestem! Przepraszam za spóźnienie. Ćwiczyłam podwójne tęczowe salto w magicznych wodach i straciłam poczucie czasu. Mam na imię Mora, a to jest moja pupilka Glide. I chyba złapał mnie właśnie skurcz. Auć!
Mnie
Dobrze, dobrze. A teraz weźcie głęboki wdech i bądźcie gotowe na zachwyt, bo zabieramy was na wielkie zwiedzanie królewskiego zamku na wyspie. Żeby otrzymać swoje czarodziejskie moce od królowej Dawiany, będziecie musiały ukończyć 3 królewskie wyzwania.
Za ukończenie każdego z nich otrzymacie jeden klejnot. Gdy zdobędziecie już 3 klejnoty, będziecie mogły wziąć udział w zaczarowanej królewskiej ceremonii, podczas której królowa Dawiana podaruje wam wasze czarodziejskie moce.
Panie i pupile, czy jesteście gotowi?
Tak! Jak? Zaczynajmy!
Nie mogę uwierzyć, że każda z nas dostała własną sypialnię z tęczowym prysznicem i zaczarowaną iskrzącą fontanną.
Każdy z moich pupili ma swoje własne, latające łóżko.
O! Wingly mówi, że Brystal i Piola chcą, żebyśmy poszły tą tęczową ścieżką i w ten sposób zwiedzimy zamkowe ogrody.
Na co jeszcze czekamy? Chodźmy!
Wspaniałe miejsce!
Wow! Ale to pięknie!
Wow!
O!
Wow!
Wow!
Ja! Wow!
Wielkie nieba! Królewska sala balowa! To chyba moje ulubione miejsce!
Widziałyśmy dziś tyle pięknych rzeczy!
Czy coś jeszcze zostało? Ciekawe, co jest za tymi drzwiami.
To pewnie musi być ta słynna garderoba królowej Dawiany!
O, kocham królową Dawianę! Ma takie wyczucie stylu!
Wow! Spokojnie, Roast. Tylko nie przesadzaj. Kiedy ponoszą cię emocje, dostajesz czkawki.
O, jest piękny, ale klejący i swędzący.
Ale jesteś zimna! Jestem Feniksem i dla mnie zimno jest naprawdę zimne.
Przykro mi, ale nic nie poradzę. Jestem syreną. Mieszkam w zimnej wodzie.
O, co rzeczywiście swędzi?
O, uważajcie z tym brokatem. Nie chcemy przecież zniszczyć ubrań królowej.
Proszę o uwagę!
Pierwsze wyzwanie, w którym możecie zdobyć pierwszy klejnot na waszą pierwszą zaczarowaną ceremonię, rozpoczyna się teraz!
O rety! Są zamknięte!
Poczekaj! Zaraz, o co tu chodzi?
Co robimy, co robimy, co robimy?
Ale swędzi.
O, dobra, powinnyśmy się uspokoić i współpracować, żeby rozgryźć to pierwsze wyzwanie.
Nawet nie wiemy, na czym ono polega! Co mamy robić?
Fallon, przestań krzyczeć! Denerwujesz tylko Rose, a kiedy jest zdenerwowana, dostaje brokatowej czkawki. O nie!